Czas poznać to, jak zbudowany jest rodzaj zawartości klient. Podpowiadałem Wam we wcześniejszej odsłonie, że będziemy tutaj odkrywać jego tajemnicę. Właściwie to nie mamy już za bardzo nic do odkrycia, ponieważ wszystko zostało już napisane. Ja jednak chciałbym Wam to przybliżyć na rzeczywistym przykładzie, czyli pokazać Wam, jak ja to ustawiłem, jak warto tą strukturę budować. Oczywiście rodzaj tych pól jest określony, a ustawienie zależne od tego, jaką Wy macie tak naprawdę wizję pod względem samych grup, pól i, i ustawień. Oczywiście struktura i content types to element, do którego chcemy się przekierować. Następnie Manage Fields. I to jest dla mnie bardzo ważne. W Manage Fields ja zrobiłem kilka grup. Jedną grupę taką globalną, to jest, to są dane. To są informacje ustawione w field typie Horizontal Tabs Group. Ten Horizontal Tabs Group powoduje, że wszystkie elementy poniżej tego są zgrupowane w jednym takim stałym bloku. Może dla przykładu opiszę Ci po prostu to już na przykładzie dodania danego klienta, czyli kliknę tutaj klient. Zauważ, że w tych elementach nie ma czegoś takiego jak dane. Dane to właściwie cały ten element skupiony w tym oknie, które teraz zaznaczam kursorem i właściwie to jest podstawowa funkcja tej zakładki. Kolejna zakładka to informacje niezbędne i to jest Vertical Tab, czyli ta taka zakładka, którą widzisz w tym przypadku informacje niezbędne, dane adresowe, przedstawiciele i uwagi. To jest właściwie najbardziej prosta opcja zbudowania. Moje pola, tak jak Wam podpowiedziałem wcześniej, mają odpowiednią nazwę. Jest to nazwa klient, pełna nazwa klient. Oczywiście te elementy tutaj, field, pełna nazwa klient powinna odrobinę inaczej wyglądać. Ja tutaj stosuję tą metodę, że pewne błędy musimy popełnić, żeby się na nich nauczyć. Mamy oczywiście N I P, jak pewnie zauważyłeś, pierwszy element, czyli pole nazwa klienta. Jest to term reference, odwołanie do danego słownika z autocomplete term widget, czyli z możliwością automatycznego dodania lub wyszukania danej frazy, danego wpisu, jeżeli chodzi o taksonomię. I to właściwie na tyle. Dwa podstawowe pola to pola tekstowe, dane adresowe, tutaj również dwa pola tekstowe, odwołanie do słownika z miastami, województwa jako list, lista tekstu, czyli tak naprawdę stworzona odpowiednia lista z wyborem. Ja może wyedytuję to pole i Wam pokażę. Jest to bardzo proste pole o nazwie label województwo. Oczywiście możemy wybrać jeden element, no i tutaj te województwa wypisane w takim prostym układzie key, czyli klucz, i label, czyli nazwa, która wyświetlana jest już taka tabelka wyświetlana dla klienta, tak to można powiedzieć. Dobrze, kolejny element to lokalizacja na mapie. I tutaj geolocalization. Ja za chwileczkę powrócę przed zakończeniem już omawiania tego rodzaju zawartości do tego pola, przejdę troszeczkę niżej. Przedstawiciele, kilka prostych rzeczy, jest to tekst, tekst, czyli standardowy text field, pola, które są domyślne w core Drupala i e-mail. To pole uzyskaliśmy po włączeniu modułu e-mail. Daje ono nam po prostu taką zakładkę w postaci wpisania pola adresu e-mail. A może też to wyedytuję.
Jest to bardzo proste, dlatego że daje możliwość wpisania jednego e-maila, dowolny adres i jedyne co to powoduje walidację, czy to jest faktycznie układ adresu e-mailowego. Także to jest bardzo fajne rozwiązanie i właściwie na samym dole mamy jeszcze dane księgowe. Na razie tego elementu nie rozwijaliśmy. To też bardzo fajna rzecz, dlatego że w kliencie tutaj zakładki dane księgowe nie mamy. Czy jak pewnie zauważyłeś, przy tworzeniu dowolnego rodzaju zawartości z wykorzystaniem grup nie wyświetla się dana grupa, jeżeli nie ma tam wpiętego aktywnego pola. W uwagach. W uwagach mamy adres W W W jako link. To też jest moduł, który dodaliśmy podczas tworzenia tego rodzaju zawartości. Mamy długi tekst, który jest stworzony na podstawie body. No i bardzo ważna rzecz to jest tak zwany tytuł. Tytuł tutaj w tym rodzaju zawartości teoretycznie nie występuje, choć jest jako pole. Możemy go włączyć do samego użytkowania. Na tą chwilę jednak wyłączyłem to przez bardzo prosty moduł. Autonode Title to ukrywa tak naprawdę sam moduł, o ile się nie mylę w modułach. Tak, to jest moduł, który automatycznie nam ukrywa daną, dane pole w formularzu dodawania zawartości. Tak to wygląda. I tak naprawdę to jest sama funkcja, którą chcieliśmy wykonać. Dobrze, wróćmy do tego pola, które chciałem Wam omówić, czyli pole dotyczące geolokalizacji. Może pokażę, jakie opcje mamy w geolokalizacji. Tutaj chyba tego pola już nie da rady zmienić, więc nie będziemy nic, nic generować. Pokażę Wam na przykładzie dodatkowego nowego pola. Wybierzemy sobie oczywiście geolokalizację i tutaj mamy kilka rzeczy. Mamy Google Map i Latitude, Longitude. To są tak naprawdę dane współrzędne geograficzne. Google Map mamy oczywiście odzwierciedlenie do samej zakładki mapy Google'owej. I właśnie ta zakładka jest najbardziej taka przyjazna dla klienta i dla odbiorcy. Wyedytujemy sobie tę zakładkę. Teraz bardzo ważna rzecz, którą opisywałem na tutorialu, a mianowicie dwie podstawowe funkcje. Po pierwsze scroll zoom, to jest opcja używania myszki do przybliżania i drag table marker. Możemy sobie ten marker dla przykładu po prostu chwycić i przerzucić. Drag and drop. Ja tutaj zostawię. No i bardzo ważna rzecz to lokalizacja na mapie. Możemy ją wskazać z dokładnością do dosłownie adresu, pod którym znajduje się dany budynek. I to jest właściwie na tyle. Oczywiście mogę zrobić jeszcze moją lokalizację i tą lokalizacją zaciągnie automatycznie z mojego adresu I P i z danego prowajdera, gdzie się znajduje punkt. Także to też jest świetna rzecz, jeżeli byście chcieli to pokazać automatycznie gdzieś na przykład na mapce, gdzie się akurat znajdujecie. Tu mamy dane współrzędne geograficzne, które również są pokazane. Właściwie to jest na tyle, jeżeli chodzi o ustawienie tego pola. Pole może być również wielokrotnego wyboru, może być nielimitowane, oczywiście to zależy od Was. Można powiedzieć, że pole jest ustawione. Ja tego pola tu nie będę zapisywał, więc przejdę sobie wstecz.
I w ostatniej naszej odsłonie pokazywałem Wam bardzo ważną zakładkę, którą troszeczkę jakby po macoszemu potraktowaliśmy przy rodzajach zawartości notatek, projektów i zadań, a tu troszeczkę się jakby skupiliśmy na tym, a mianowicie zakładkę Manage Display. Manage Display to nic innego jak forma prezentacji zawartości dla odbiorcy ostatecznego. Pokazałem Wam to na przykładzie defaultowego ustawienia, full contentu, skrótu, czyli teaser i R S S. R S S nie został jeszcze omówiony celowo, dlatego że do R S S-a będziemy wracać przy module Views, ale tutaj chciałem Wam pokazać właśnie tą opcję w takim bardzo telegraficznym skrócie. Custom Display Settings, tu macie wszystkie opcje, które możecie włączyć. Zostało nam jeszcze Search Index i Search Result. Oczywiście te opcje będziemy rozszerzać w ramach tworzenia tej aplikacji. Na tą chwilę jednak skupiłem się na tym, jak możemy uporządkować pola. W defaultowym elemencie macie pewnie pokazane pola, które są niezbędne i właściwie żadne pole nie jest ukryte. W full contencie troszeczkę to zmieniłem, dlatego że w full contencie macie pełną nazwę, macie ukryty nazwę, label dla adresu W W W, dla pełnej nazwy i dla body. N I P posiada swój opis, ulica również, kod pocztowy, miasto, województwo, imię i nazwisko, numer telefonu, adres mail posiadają taką informację. No jest jeszcze lokalizacja i właściwie to pole lokalizacji jest dla nas najważniejsze, ponieważ w lokalizacji, sobie tu kliknę, możecie ustawiać kilka podstawowych wartości. Po pierwsze szerokość, po drugie wysokość mapy. Możecie ustawić marker ikon. To jest bardzo fajna rzecz, ponieważ tu możecie dodać własny marker, czyli własną ikonkę, która jest prezentowana na mapie. Musicie ją oczywiście wskazać konkretną ścieżką. Będziemy przygotowywać w ramach szkolenia takie zestawienie z markerami ikon na, na całej mapie i te markery będą się zmieniać. Tutaj oczywiście będziemy podawać te elementy. Ja włączyłem opcję Scroll Zoom, no i oczywiście typ mapy defaultowy oraz tak zwany zoom level jest to siedem, możemy sobie zmienić na dowolny, jaki byśmy chcieli zaprezentować. To jest właściwie na tyle. To jest cały rodzaj zawartości, który był nam potrzebny, a prezentuje on się w następujący sposób. Zobaczmy sobie naszego klienta o nazwie, e, powiedzmy klient, klient, czyli nasz Drupaledu. Proszę bardzo, tak wygląda Drupaledu. Automatycznie możemy przybliżać, oddalać. Oczywiście te elementy również działają, także tutaj wszystko macie dokładnie. Możecie przełączać między mapami, też tutaj bez najmniejszego problemu wszystko widać. I właściwie to był prosty wstęp do tego, żeby poznać pola w Drupalu, żeby przejść do kolejnego etapu, mianowicie widoków, do którego zapraszam Was już w tym tygodniu i gdzie będziemy odkrywać przeróżne możliwości viewsów. Oczywiście na samym początku poznacie te detale, podstawy, ale będą się one dalej bardzo mocno zmieniać. Pozdrawiam.